Have to admit it's getting better, a little better all the time.
Uwaga handlowcy! W styczniu nowego roku Saga Premium, europejski lider w branży drobiarskiej, rozpocznie kampanię reklamową swojego produktu Złote Dukaty. Film reklamowy, który Państwo za chwilę zobaczą, będzie nadawany we wszystkich polskich stacjach telewizyjnych.
Saga! Uwielbiam, kiedy moja rodzina je obiad z apetytem. Dlatego często przyrządzam im mrożonki Sagi. Są łatwe i szybkie do przygotowania, a oni wręcz za nimi przepadają.
Cóż, trudno się dziwić. Złote dukaty Sagi to wspaniałe, lekkie mięso z indyka. No i to nadzienie z sera.
Jest tylko jeden problem. Kiedy na stole zostaje ostatni złoty dukat Sagi. Ale my mamy już na to sposób.
Złote dukaty Sagi. Podziel się tym, co najlepsze.
Saga!
Aby dzielić sukces produktów Sagi, skontaktuj się z lokalnym dystrybutorem Saga Premium. Złote Dukaty cieszą się już ogromną popularnością w innych krajach Europy.
Saga!
Blada twarz słuchać, McBekon wrócić. Hamburgery po byku i pyszna bekon. Blada twarz przynieść.
Wódz wilczy apetyt sam przynieś McBekon. Z McDonald's. Strzał z łuku stąd.
McBekon wrócił. Miękka bułka sezamowa dla twardzieli. Para soczystych hamburgerów dla traperów. Plasterek sera dla mistrzów rewolwera. Świeża cebulka pasuje jak kulka. I chrupiący bekon. Niebezpiecznie smaczny. McBekon na wilczy apetyt.
W McDonald's.
Pedros? Nie. Gajus.
Załoga statku kosmicznego Delta. Właśnie wylądowaliśmy.
Kapitan odbiera obce sygnały.
Ostrożnie, ufolutki! Nawiązać kontakt z szefem kuchni. Będzie posiłek dla astronautów.
To zadanie dla mamy.
Oczywiście, Tofifi. To chrupiące orzechy laskowe w karmelu oblane kremem orzechowym i przykryte odrobiną pożywnej czekolady. Hmm.
Prawdziwy kosmiczny kwiat dla naszego szefa kuchni.
Zabawa tkwi w Toffifee.
A teraz co u ciebie?
Miałam sen. Jestem młoda, piękna, zdrowa, pełna energii.
Mm.
Coś jadłam.
Owocowe?
Było smaczne.
Jak cukierki?
Do końca nie pamiętam.
To ja ci powiem. To Colovita. I to nie jest sen. Ja ją już stosuję.
Przepiszesz mi to?
Colovita to bezpieczny zestaw witamin, które kupisz bez recepty w aptekach i sklepach. Colovita. Bezpieczna witamina. O tym się nie zapomina.
Cześć! Jestem Quanti. Zapach i świeżość twoich ubrań. Lecę w Alpy, do krainy niekończącej się świeżości.
Mmm, jaki śliczny zapach.
To magia świeżości i zapachu alpejskich wzgórz.
Poczuj niekończącą się świeżość nowego Quanto, zapachy świata.
Nowa szminka Soft Sensation. Odkryj sensacyjnie błyskotliwy kolor. Poczuj efekt nawilżenia. To tak, jakby niebo dotykało twych ust. Szminka Soft Sensation. Tylko u Margaret Astor. Kolory moich uczuć.
I'm thinking on my feet now, crazy around and all the time. I'm breaking down the brick walls. Here's the last one in my side.
Exclamation Eye. Nowy zapach Exclamation Eye. Postaw na swoim.
Kup Exclamation Eye lub inny zapach Coty. Wygraj ekskluzywną limuzynę Rover siedemdziesiąt pięć, Rover czterysta, Rover dwieście i inne nagrody. Szukaj tej naklejki na kosmetykach Coty.
Joker! Nowa atrakcyjna gra liczbowa. Wysokie wygrane!
Zespół Maty. Nie wszystko można przewidzieć. Wzywam doktora Bricknera. W środy o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt.
Nie jest to serial dla miłośników komediowych gagów. Amatorzy popisów na cyrkowej arenie też się rozczarują. Pod maską klauna ukrywa się policjant, który jest gotów stawić czoło złu pod każdą postacią. Klaun. Piątki o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Zawodowcy o stalowych nerwach, lekarze i piloci stawiają się na wezwanie bez względu na stopień trudności zadania. Dla załogi Medikoptera sto siedemnaście liczy się każde życie, chociaż niosąc pomoc, ciągle narażają własne. Medikopter sto siedemnaście w soboty o siedemnastej dziesięć.